Tak jeszcze kilka miesięcy temu wyglądał skwer przy ulicy Daszyńskiego w Mysłakowicach. Delikatnie mówiąc, był zaniedbany. Lokalne władze postanowiły przywrócić temu miejscu dawny blask.
Kiedy zakład Orzeł upadł, niestety nie było funduszy, żeby go rewitalizować. Teraz udało nam się pozyskać środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Dołożyliśmy środki własne, gminne i przeprowadzamy gruntowną rewitalizację tego placu, ale również całej infrastruktury towarzyszącej.
Co ważne, projekt obejmuje remont pobliskich dróg. Już niebawem w końcu zyskają nową nawierzchnię.
A co najważniejsze z punktu widzenia mieszkańców i z punktu widzenia dzieci, to również remontujemy bezpośrednio drogę prowadzącą do przedszkola publicznego w Mysłakowicach, drogę, która też była w tragicznym stanie. Już od, mam nadzieję, końca września bezpieczna droga do przedszkola dla rodziców i dojście dla dzieci.
Po rewitalizacji skwer ten ma być miejscem nie tylko do wypoczynku dla mieszkańców, ale i rekreacji oraz zabawy.
Będzie tam i fitness, będzie tam plac zabaw, będą nowe ławeczki, więc będzie to naprawdę miejsce do miłego spędzania czasu, a przede wszystkim będzie to teren bezpieczny.
Planowany jest w tym miejscu montaż monitoringu. Koszt inwestycji to ponad 1 300 000 złotych.